W pierwszym etapie i w dokumentacji był tylko chodnik, no i odnowienie połowy, połowy nawierzchni. No, przetarg wyszedł na tyle dobrze, że, że mogliśmy całą nawierzchnię odtworzyć z chodnikiem, co jest dla mieszkańców jednej i drugiej miejscowości bardzo ważne, bo bezpieczne, bo to jest, jak widać, bardzo uczęszczana droga, nie tylko przez samochody, ale także przez pieszych.
Pieszy nie miał w ogóle miejsca, albo po rowie skakał, albo chował się za drzewem. No dzisiaj wygląda to trochę inaczej i lepiej, chociaż jeszcze z drugiej strony ulica wymaga uporządkowania. Zakres był zwiększony, ale środków zawsze brakuje i myślę, że przyjdzie ten czas, może przyszły rok, że ta druga strona też będzie uporządkowana.
Mamy jeszcze trochę pieniędzy, które chcielibyśmy wykorzystać na połączenie tego chodnika nowego, na którym stoimy, z dalszą częścią dawniej wybudowanego chodnika w Smolnie. To niestety związane jest z jednym dużym problemem, przejściem przez tory. Tam musi być odpowiednia sygnalizacja. Dzisiaj zostały przeprowadzone rozmowy z dyrekcją kolei. No i okazuje się, że gdybyśmy szybko zrobili dokumentację, to jest niestety znowu kilkadziesiąt tysięcy złotych, to dałoby się, myślę, że w ciągu może roku zbudować to przejście przez tory. Natomiast my chcielibyśmy razem z gminą, z panem wójtem doprowadzić do tego, żeby tą drugą część chodnika zrobić jesienią tego roku z oszczędności.